Do przyjścia na seminarium Piotra Hryniewicza skłonił mnie brak wiedzy wystarczającej na temat nieruchomości.
No, na seminarium dowiadujemy się wielu ciekawych rzeczy, różnych finansowych prawd, które obalają w zasadzie prawdy objawione.
Interesuję się szeroko rozumianą wolnością finansową od przynajmniej 2 lat. Bazowałem swoją wiedzę wyłącznie na przeczytanych książkach, ale w pewnym momencie powstał pewien niedosyt związany z tym, że chciałem spotkać kogoś, kto w praktyczny sposób osiągnął sukces, osiągnął tę wolność finansową, właśnie bazując na inwestowaniu w nieruchomości.
Wiedza, którą uzyskałam tutaj, to przede wszystkim praktyczna wiedza, zwłaszcza praca z kalkulatorem, poszczególne etapy zakupu nieruchomości dały bardzo dużo, tak? Bo dowiedziałam się, co powinnam zrobić od samego początku do samego końca.
I wiem, że jestem na początku tej drogi, natomiast przykład Piotra Hryniewicza pokazuje, że ta droga jest osiągalna.
Tego nie uczą w szkole, tego nie uczą teoretycy uniwersytetów, to prawda? To trzeba wynieść z tego rodzaju szkoleń, trzeba spotkać się z praktykami, którzy faktycznie te narzędzia finansowe używają ich z powodzeniem.
To seminarium na pewno utwierdziło mnie w przekonaniu, że to jest właściwa droga, że inwestowanie w nieruchomości jest jak najbardziej pomocne w celu osiągnięcia wolności finansowej. I jestem przekonany, że w przyszłym roku nabędę swoją pierwszą nieruchomość inwestycyjną.
Więc zanim cokolwiek zrobię, zanim zacznę inwestować, to na pewno się do tego przygotuję i nie będę robiła pochopnie decyzji, bo już muszę kupić, bo już skończyłam, jestem inwestorem, to już będę działać, tak? Do tego trzeba się przygotować.
Na seminarium u Piotra Hryniewicza można dowiedzieć się o inwestycjach w różnego rodzaju nieruchomości. Prawda? To są grunty, to są mieszkania, to są już wspomniane nieruchomości komercyjne.
I to, co najbardziej mnie urzekło, to, że po tym szkoleniu dowiedziałem się o wiele więcej rzeczy na przykładzie case'ów i praktycznych przykładów, co umożliwi mi bardziej szybsze, mam nadzieję, podjęcie decyzji o kolejnych inwestycjach.